Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ćwierćfinały Ligi Europy, panie i panowie, dokładnie Juventus kontra Sporting, Di Maria, Fede Chiesa i Arek Milik. To jest podstawowa trójka w dzisiejszym spotkaniu. Skład Juventus oczywiście macie pokazany. I co mogę wam powiedzieć? Składzik jest naprawdę zajebisty. Jeden chyba aktualnie możliwe, że najlepszy skład, jaki da się wystawić. Jeszcze jest Paul Pogba na ławce, wyobraźcie sobie. Paul Pogba powołany na mecz. To jest niesłychane. Także panie i panowie, pierwszy mecz Juventus grał u siebie. Mogliby wygrać, tak szczerze mówiąc, tak żeby pierwszy mecz mieć z głowy, żeby nie było za dużych problemów w drugim meczu, bo za tydzień oczywiście już jest rewanż, także panie i panowie, lecimy. Bardzo ciekawy jest fakt, że wychodzi Arek Milik w podstawie. Nie pamiętam, kiedy ostatni Milik wychodził w podstawie, miał naprawdę długą kontuzję, także Allegri dzisiaj naprawdę, nie wiem co prawda, czy zaryzykował, ale ciekawa decyzja, bo Vlahović, no jednak trzeba przyznać, że ostatnio w ogóle bez formy, więc może Arek Milik dzisiaj coś ciekawego zrobi. Arek, dawaj. Uderz! No taki strzał, kurde, no lepiej jakby fineska siadła, tutaj tak trochę na czerwono Milik uderzył niestety. Dobra próba. O kurde, 2 na 2. Przypał. O, okej. Strzał typu to samo co Milik ze Sportingu. Okej, szósta minuta. Już tutaj odważnie chłopaki grają z obu stron. Agresywnie grają obie drużyny faktycznie, że kurczę non-stop doskakują do siebie. Tak, a to Juventus lubi tak na początku fajnie doskoczyć i potem zwolnić, więc ja już jestem przyzwyczajony, że tutaj za chwilę pewnie zwolnią tempo, no ale panowie, no brameczkę jakąś moglibyśmy strzelić chyba, nie? Kurde, Chiesa! Jaka piła od Di Marii! Ten chłop jest chory. Di Maria, kurde, w ligach europejskich. Ja pierdzielę. Ale to jest koks. Ale ładnie odskoczył Chiesa. Szkoda. Ładnie przyjął. O! Lech przegrywa z Fiorentiną w czwartej minucie. Szybko poszło. Chiesa. Kurde bele, jakie oni fajne akcje kleją z tym Di Marią, ale brakło też Milika gdzieś tutaj. Kurde, ładnie, ładnie pograli. Ale Sporting jest ciśnięty teraz. Manchester United wygrywa 1-0 aktualnie, także no jeszcze Juventus mógłby coś chyba strzelić, nie? Tak mi się wydaje. Nie no, Gatti, gdzie ty biegniesz? Wow. O kurde. No tutaj Sporting blisko słupeczka. Ładny strzał z dystansu. Kurde, mega blisko to było. Ja pierdzielę, ty. United strzela bramkę na 2-0, a Lech strzela bramkę na 1-1. Proszę bardzo. Wszyscy strzelają bramki, tylko nie Juventus. Nie ma spalonego, nie ma spalonego. Spalony. A. Nie było! Aha, nie było spalonego. A to nie działa czasami tak, że oni specjalnie nie gwizdają spalonych do samego końca akcji, żeby potem się okazało przy warze, czy jest spalony? To nie, to chłop odgwizdał spalonego i koniec akcji, a Milik nie był na spalonym. A Di Maria właśnie uznał, że strzeli na aut z połowy boiska.
Nice. O Jezus Maria! Nie. Wojtek Szczęsny. O Jezus. O. Ciężko się gra z tym Sportingiem. W sensie Juventus nie gra jakoś mega tragicznie, bo mają te swoje sytuacje, coś tam tworzą, nie jest aż tak źle, jak zwykle bywa źle. Ale no, Sporting dobrze gra dzisiaj, kurczę. Ciężko ich przejść. Słabe podanie. Nie. Wojtek Szczęsny broni po raz kolejny. Ej, Sporting zaczyna troszeczkę mocniej cisnąć, kurczę. Nie podoba, to mi się w ogóle nie podobał. Tak fajnie, ale to jest za każdym razem. Juventus dobrze zaczyna, ciśnie i nagle zwalniają tempo. Nie wiedzieć czemu, nagle zwalniają tempo. O kurde. No i proszę Państwa, Bremer wybija praktycznie z linii bramkowej. Gorsze w tym wszystkim jest to, że Juventus gra u siebie i ja bym nie miał zbyt dużego problemu z tym, że Sporting nas ciśnie, gdyby to było w Lizbonie, a gramy w Turynie. Fiorentina 2-1 w międzyczasie. Mówię, wszyscy strzelają, tylko nie Juventus. Kontuzja Szczęsnego, zmiana. Wow, no tego to się w ogóle bym nie spodziewał, że Szczęsny z kontuzją. Kurde, coś z klatką piersiową, to dosyć niebezpiecznie wygląda, ty. Jak on się za klatkę piersiową trzyma, to... Kurde, Szczęsny schodzi z łzami w oczach, ty, to wygląda tak trochę... Kurde, by wszystko było dobrze, bo ja pierdzielę, jak Wojtek coś będzie miał z sercem, to będzie fatalnie. Już się poważnie zrobiło. No. To chyba tego trzeba szukać, moi drodzy, tego trzeba szukać, czyli właśnie stojąca piłka do środkowania, ale na spalonym był tak czy inaczej. Koniec pierwszej połowy, 0-0. No, można powiedzieć, że takim najbardziej, nie wiem, pamiętliwym, najbardziej pamiętną sytuacją jest to, że Wojtek Szczęsny z niewiadomych przyczyn schodzi z boiska, bez kontaktu z piłką łapał się za klatkę piersiową, więc słabo to wygląda, a tak to co, no słabo wygląda też gra Juventusu niestety. Fajnie zaczęli, potem się zesrało, więc to jest absolutny klasyk, ja już jestem przyzwyczajony, więc liczę, że w drugiej połowie coś się odmieni. No i tyle, bo trzeba, jak grają już u siebie, to wypadało, żeby coś strzelili chyba, nie? Więc ciężko to widzę. No ale nic, widzimy się w drugiej połowie. Moi drodzy, druga połowa przed nami, z tego co widzę to zero zmian, nie licząc oczywiście zmiany Szczęsnego, wszedł za niego Perin. Z tego co czytałem, to ponoć wszystko z Wojtkiem git, mam nadzieję, że to prawda. A tak to co, druga połowa, mam nadzieję, że chłopaki już są trochę bardziej nabuzowani, coś tam zmienią w swojej grze, no i nie wiem, no chłopaki, no strzelmy gola, co? U siebie gramy w końcu. O, Pogba już się rozgrzewa. No przydałby się taki zdrowy Pogba, nie będę ukrywał. Zdrowy Pogba to jest ostatnimi czasy <laughs> dosyć ciężka rzecz do posiadania. Z tego co czytam, to Wojtek miał palpitację serca, ale ponoć wszystko jest ok. Także mam nadzieję, że wszystko jest ok, bo taki jakby Wojtek musiał zakończyć karierę w taki sposób, to przykro całkiem, nie? Fiorentina 3-1. Mogą być problemy we Fiorentinie. Wszyscy strzelają, przysięgam, wszyscy strzelają, ale nie Juventus.
Di Maria ze strzałem. Ajajaj, no coś się chłopaki budzą tak leciutko, takie jeszcze śpią, ale powoli są wybudzani. Rożny? Rożny, dobra, okej, okej. Wchodzi Fagioli i Vlahović, także dzisiejszy występ Milika no, oddał chyba jeden strzał. Także bez rewelacji, niestety. Może Fagioli coś zmieni w tej pomocy, może Vlahović coś zmieni w tym ataku, może dzisiaj jest dzień, w którym się przełamie, no czemu nie? Danilo, strzał z 50 metrów. Tak się bawimy dzisiaj w Turynie, proszę Państwa. Po co robić składne akcje? A, se uderzymy. Z 50 metrów, może bramkarz akurat nie będzie w bramce. No, Chiesa. Wrzuta na drugie skrzydło. <laughs> No! Ja Chiesa poleciał, zajebista piłka, ale nie było nikogo, kto by to wykończył znowu. A, ale już grają. Dośrodkowanie. Jest! Jest! Tak jest! Federico Gatti! Federico Gatti, mamy to! Czy Duszan? Nie wiem, nieważne. Mamy 1-0. Pięknie. Wreszcie przycisnęli, wreszcie przycisnęli. O, mamy to, moi drodzy, mamy to. Federico Gatti. Duszan z asystą, pięknie rozegrali. Wreszcie, Boże, tyle czekania, tyle czekania, jest! No, Gatti po prostu dobił piłkę do bramki. Jest! 1-0, mamy to, w ogóle się tego nikt nie spodziewał. Naprawdę, ale pięknie. Gatti jest w ogóle zajebisty, bo to jest ktoś, kogo pewnie większość z Was nie zna. On bardzo przypomina Kliniego, ma mega pasję do piłki, mega pasję do Juventusu. Więc mega cieszę, że Gatti strzelił bramkę. I teraz utrzymać wynik przez 17 minut i będzie cudownie. Moja szkoła, oczywiście Tapin. Elegancko. Widziałem 10, widziałem numer 10 na plecach koszulki Juventusu. Widziałem Paula Pogbę. O, <laughs> 10 minut z Paulem Pogbą. Tak jest. Sevilla 2-1. Proszę bardzo. Na 5 minut. Paul Pogba. O, może coś będzie do jakiejś kompilacji, jakieś podania 2, 3. Nie, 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 nie. Żadnych bramek w końcówce, proszę Państwa. Nie, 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 nie. Pogba! Paul Pogba, proszę Państwa, uratował. Pięknie, Paweł, spłaca się. Spłaca się Pogba, dziękuję. Ty! Sevilla strzeliła gola na 2-2. Ja pierdzielę, co jest? Czekaj, bo zaraz... Co Perin. O to były... Nie, to jest... Takiego czegoś nie widziałem dawno. Wow! Perin chyba w tym momencie sobie wywalczył miejsce w podstawowej jedenastce. Koniec! Mamy to, mamy to, mamy to. 1-0. Perin, nie wiem, co on zrobił. Dla mnie to jest absolutny bohater. Gatti z bramką. Pogba zagrał i mam nadzieję, że nie ma kontuzji. Pięknie, moi drodzy. Wygrywamy 1-0. Druga połowa to naprawdę aż można się rozbudzić w tym wszystkim. Także pięknie. Oby w Lizbonie wszystko poszło jak najlepiej. Za tydzień się widzimy po raz kolejny, a tak to żegnam się z wami już teraz i było blisko. Trzymajcie się, do usłyszenia. Do jutra.